Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdej liczby rzeczywistej a wyrażenie jest równe. No to szybka analiza. My tutaj mamy 2a minus 3, czyli tego ze sobą nie odejmiemy, a tutaj ze sobą tego nie dodamy, czyli to są wzory skróconego mnożenia. Spis treści, wzory skróconego mnożenia, strona 7. Ok. Jeden wzór jest z minusem, czyli to będzie ten, drugi jest z plusem, to będzie ten. Rozplusujemy sobie to. Tutaj możemy sobie to od razu porozpisywać, natomiast tu musimy to zawrzeć w nawiasie. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że minus przed nawiasem sprawia, że potem każdemu składnikowi, który nam wyjdzie z tego mnożenia, musimy zmienić znak na przeciwny. No to najpierw to. To jest nasze a, to jest nasze 2ab, no i nasze b kwadrat. I to jest to, co mówiłam. Minus, nawias, nasze a, nasze 2ab, nasze b kwadrat. Tutaj oczywiście miało być w tym miejscu. 2 do drugiej to jest 4, a do kwadratu to po prostu a kwadrat. Odjąć. 2 razy 2 to jest 4, razy 3, 12a. A z tego mamy 9. I tutaj mamy tak samo, tylko że mamy inne znaki. Pamiętajcie, że nie ma się co spieszyć, żeby od razu zamieniać te znaki na przeciwne. Szkoda punktu w razie czego. Teraz zamieniamy sobie znaki na przeciwne. Co widzimy? To z tym nam się skróciło. To z tym nam się skróciło. Czyli mamy dwie liczby ujemne, czyli je ze sobą dodajemy. Będziemy mieć minus 24a. Odpowiedź A.